Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kronik Myrtany. Jestem w Straży Miejskiej, bo dostałem info od jakiegoś strażnika, że mam się udać do Rodericha, a ja sobie balistę wykonałem. Niestety brakuje nam siedmiu punktów siły, których na razie sobie nie wyuczymy, no ale cóż, trudno.
Twoje ostatnie poczynania w straży mogłyby onieśmielić niejednego paladyna.
Siema.
Pomimo że nie jesteś stąd, przelałeś więcej krwi za tę wyspę niż połowa jej obywateli razem wziętych. Wiem, że twoje prywatne sprawy pozostają dalej, nazwijmy to, otwarte. Obiecuję, że gdy tylko moje ręce nie będą tak związane jak teraz, postaram się bardziej ci pomóc w tej kwestii. Chcąc doczekać się ładu i porządku na Archolos, musimy naprawić to miejsce, cegła po cegle i deska po desce. Zbyt długo tolerowałem na mojej wyspie tę norę bezprawia, którą Cortez urządził sobie na południowych bagnach.
No właśnie, tak coś czułem.
Postanowiłem połączyć siły z gildią kupiecką i ukrócić działalność tej całej przystani łotrów. Zamelduj się u Winstana. To on zajmuje się koordynacją sił uderzeniowych.
Król bez korony, w ogóle jak ładnie nazwane zadanie. Podoba mi się, podoba mi się. Chodźmy do Winstana, gdzie on jest? A, tutaj, dobra. To zapiszmy. Ciekawa sprawa, no jest Winston.
Dobrze, w końcu jesteśmy w komplecie. Dzięki zwiadowcom z gildii przez ostatnie kilka dni obserwowaliśmy przystań. Mamy dokładne informacje o patrolach, liczbie uzbrojonych wojowników oraz ewentualnych cywilach. Pomimo że to banda niezorganizowanych łajdaków, to potrafią oni walczyć. Atak frontalny z pewnością przyniósłby zbyt wiele strat w naszych oddziałach. Ponownie wykorzystamy zasoby gildii i dzięki łodziom zaatakujemy z dwóch stron. Podczas gdy my przypuścimy szturm na główne wejście, strzelcy popłyną na łodziach i ostrzelają obrońców.
A co ja mam robić?
Pewnie musimy tam wejść do środka.
Już bałem się, że nie zapytasz. Jesteś jedyną osobą, która miała okazję dokładnie zwiedzić obóz i poznać wszystkich. Wejdziesz do środka jak gdyby nigdy nic i pójdziesz rozmówić się z Cortezem. Przekażesz mu ten dokument z warunkami kapitulacji. Następnie upewnisz się, że jego głowa opuści kark w momencie, gdy tylko przeczyta ostatnią literę.
Cortez ma otrzymać warunki kapitulacji?
To pomysł naszego wyśmienitego i oświeconego wysłannika królewskiego. Szuka wszędzie mięsa do pracy w kopalni.
Świetny gościu.
To przez niego mamy chociaż spróbować zaciągnąć tych drani na statek do Khorinis. Oczywiście oboje wiemy, jak to się skończy i jak wszyscy oczekują, że się to skończy. Żadnych jeńców.
Nie traćmy czasu, ruszajmy.
Ruszymy do ataku, gdy tylko usłyszymy zamieszanie w obozie. Gdyby w obozie zrobiło się zbyt gorąco po ataku na Corteza, to spróbuj przeczekać, aż dotrzemy z odsieczą. Powodzenia, Marvin, i udanych pertraktacji.
Okej. Idziemy z Garrusem swoją drogą, ciekawa sprawa. Dobra, nie mamy many, bo trochę polatałem tu i ówdzie. Jak widać mam pięćset czterdzieści złota. No ale spokojnie, upolujemy parę bestii i zaraz się to, yy, że tak powiem, naprawi. Chodźmy w takim razie tutaj załatwić sprawę. No ciekawe, ciekawe. No tyle z nimi żeśmy gadali. Pamiętam, że jak grałem sam, to ich chyba nie, nie zabijałem, ale ja bardzo olewałem te misje poboczne, więc to też druga sprawa, nie? Dobra, siema.
Szukasz Corteza? Właśnie ćwiczy na arenie. Jeśli to pilne, to idź prosto do niego.
No, ciekawe, że do niego akurat, na arenę. No to na arenie się zmierzymy z panem Cortezem, spoko. Możemy powiedzieć Coenowi, żeby pizdał?
Hej, ty!
Nie możemy, no dobra. Szkoda, no ale cóż. No, aha, dobra. No tak, przecież to tamtym wejściem się wchodziło na arenę. Dobra, dobra, chodźmy do niego. Co to jest? E- Eilen, dobra, okej, to ona tu wcześniej była.
Kogo moje oczy widzą?
Siema.
Obiło mi się o uszy, że zrobiłeś niezłą karierę i narobiłeś sobie przy okazji sporo wrogów. W czym może ci pomóc stary dobry Cortez? Szukasz schronienia?
Przyszedłem zaproponować schronienie dla ciebie. Mam dla was warunki kapitulacji od Rodericha.
Doskonale wiesz, co ci odpowiem i twoi pracodawcy także doskonale zdawali sobie z tego sprawę. Więc podejrzewam, że jesteś tu w zupełnie innym celu. Może darujemy sobie ten bełkot dla skrybów i porozmawiamy jak prawdziwi mężczyźni.
Wow. Walka z Cortezem, nawet go nie widzę. Przewrócił mnie dziad. Dobra. No.
To was czeka, jeśli się nie poddacie.
Przychodzisz do naszego obozu, zabijasz naszego kapitana i oczekujesz, że będziemy z tobą rozmawiać? Zastrzelimy cię, zanim się zdążysz ruszyć.
Czy chcecie umierać za to miejsce? Jestem mistrzem tej areny i zabiłem Corteza. Teraz ja tu rządzę.
Myślisz, że możesz nas zastraszyć? Jesteś tutaj sam. Możesz sobie być i mistrzem całej areny, ale nie jesteś odporny na bełty. Wcześniej mistrzem był Ben. W walce nie miał sobie równego, ale myślisz, że ktoś by za nim poszedł? Siła to nie wszystko.
Znacie mnie i wiecie, że można mi zaufać.
Większość chłopaków mówiła, że zawsze walczyłeś uczciwie. Javad szczególnie cię sobie ceni. Dobrze, kilka osób ci ufa, ale to nie znaczy, że nagle się poddamy, bo tak nam powiedziałeś. Powiedzmy, że masz naszą uwagę. Co jest w tej propozycji kapitulacji?
Ujdziecie z życiem, ale za cenę swojej wolności. Zostaniecie zesłani do kolonii górniczej w Khorinis, by kopać magiczną rudę dla króla. W zamian za to zostanie wam zapewnione bezpieczeństwo, jedzenie i dach nad głową.
Niezwykle hojna i kusząca jest ta propozycja. Niestety, nie mogę się na nią zgodzić. Wolimy umrzeć, niż być niewolnikami króla.
No dobra. Jeszcze coś? Okej, łatwo poszło.
Niczego tu nie ma.
Tu Simon. Dobra, weźmy ich tu polutujmy trochę. Jezus, ile on miał rzeczy jakichś przy sobie fajnych. Dość łatwo poszło, nie powiem. Dobra, to nie dajmy im czekać na siebie. No bo widzę, że tutaj się robi grubo, moi drodzy, grubo. Jakiś lutniarz. Dobra, no to widzę, że Moritz. Który to był? Nawet nie pamiętam. Ulary. Coś tu jeszcze? Chyba nie. No powiem szczerze, że poszło dość szybko. Proximo wiadomo. Pierro, no szkoda akurat go. Był dość chyba miły ze wszystkich tutaj ludzi.
Jak udało się pertraktację?
Cohen, u.
Wszystko zgodnie z planem.
Wiedziałem, że świetnie sobie z tym poradzisz.
Jaki jest dalszy plan?
Sprawdzimy to miejsce od góry do dołu. Z pewnością mają ukrytych tutaj sporo kosztowności i innych łupów. Wszystko to musi trafić do miejskiego skarbca. Upewnimy się też, że ci wszyscy przestępcy dotrą bez żadnych przeszkód do miejskich lochów. Jeśli chodzi o ciebie, to możesz wracać do przełożonych, by zdać raport. W mieście czeka na ciebie z pewnością pokaźna nagroda.
No cóż, szkoda go Cohena, bo z tego co pamiętam, to był nasz dobry kolega.
Dobra robota, Marvin. Żałuj, że nie widziałeś ich zaskoczenia, kiedy weszliśmy im na plecy. W trakcie walki kilku próbowało uciec na bagna. Idioci. Nie docenili tropicieli Araxos.
No dobra, zobaczmy co nam tutaj jeszcze. No, Javad też niestety padł.
Duch, no to wiadomo, dobra.
Nic tu nie ma.
Żebym tu zobaczył.
Niczego tu nie znajdę.
Ja też leżę, widzę. Padłem plackiem. Javad, co tu tutaj masz? Javad miał skrinty. Otis. Który to był Otis, ty? Nie pamiętam chłopa za bardzo. Muszę przyznać, że dość łatwa sprawa. Nie sądziłem, że tak łatwo pójdzie. Ale możemy też sobie wszystko tu pozbierać, co mamy. No bo na pewno jakieś ciekawe rzeczy, fanty tutaj się znajdą. Tutaj nic. Dobra. Winko. Miecz półtora ręczny w ogóle, to też ciekawe. Dobra, no to polutujmy, zobaczmy, czy mamy tutaj coś turbo ciekawego, czy sam syf tu jest. No nawet to jest ten sklep widzę, że poszedł się pieprzyć. A tutaj nic nie mamy. Szukamy sobie trochę rzeczy. Jakiś łuk. Duperele, tu jakaś skrzynka. Ja bym te skrzynki głównie polutował, ale widzę, że jakieś takie raczej badziewia tutaj mają. No muszę przyznać, że dość łatwo tu poszło. Ciekawe, czy dało się ich jakoś tutaj yy, zagadać, żeby nas, nie wiem, nie, nie rzucili się na nas z tymi z rękami. Ej, a ty co? Siedzisz tako?
Pożałuj.
Dobra, na razie. Bełty masz, to najważniejsze. Bełty są ważne. Eee, no, ciekawe, <laughs> siedział se typ normalnie. Ich pozabijali, a on tutaj siedział sobie na dupie. No nie może tak być, no. Żadnych jeńców, nie? Dobrze słyszałem? Dobrze słyszałem. To jest tutaj. No dobra, chodźmy dalej. Przejrzyjmy sobie tę przystań, bo nie mieliśmy aż tyle okazji do tego. To jakiś eliksir zręczności chyba kupiłem wcześniej. No i lecimy dalej, nie? Szkoda chyba Javada i Coena, ale, ale rozumiem, też sami pomogliśmy im wybrać taki los, żeby nie mówić to. No niestety, ale lewo, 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 prawo, dobra. No ale no sami, sami też tak podjęliśmy taką decyzję, żeby, żeby im, żeby ich po prostu no wysłać tutaj, nie? Mogliśmy to olać, a my prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, dobra. Mapa do skarbu. Bryłki złota. Jakieś rudy, dobra.
Okay, a to możemy ci tu gwizdnąć coś? Nic. Kieł błotnego węża też jest dobre tej. Wszędzie leżą. Gdzie popadnie. Kufel Rodrigo to sobie już wzięliśmy. Wcześniej. Prawo, lewo, prawo, dobra. Wiecie, zawsze jakieś drobne, a bardzo dużo rzeczy wypierdzieliłem gdzieś w kosmos. Jakbyśmy gdzieś jakąś potkę na siłę mogli kupić, to chyba warto, chociaż na razie z tego co widziałem, to nigdzie żadnej nie ma. Tutaj jak? Coś, coś? Raczej lipa, dobra. A tutaj ja wiem, że Corteza dało się wziąć, bo ja go wziąłem ze sobą na pewną wyprawę, którą później będziemy mieli. Aczkolwiek yy, nie dało, nie, nie ten. No teraz na pewno tego nie zrobimy, nie? A to mamy, to znamy. O, jakaś wędzona ryba ziołowa, dobra, fajnie. Okej, spoko. To jakiś potion na życie. A czy Ben jest u siebie? Nie ma go. Uciekł gdzieś. No dobra, ciekawe. Dobre pytanie, czy na niego wpadniemy jeszcze gdzieś przy okazji, czy raczej nie. Trzeba sprawdzić, zobaczymy, nie? Nie wiem jak tutaj w ogóle, a te dupy co tutaj były, wszystkie to co z nimi się stało? Hmm. Śmiesznie, tutaj nic nie ma. I tutaj mamy kuferek. Lewo, lewo, prawo, dobra. No dobra, no to taki sam szrot raczej. Dużo broni też zabraliśmy z tego wszystkiego, więc można powiedzieć, że spoko. Korsarz, okej. No dobra, no to co? No to lecimy w takim razie do Rodericha. Zdać mu raport, zobaczymy co powie. Ciekawa sprawa, no, ciekawa. Zajmijmy się tym wszystkim i... I do tego Wardal jeszcze nie idziemy na ten moment z Riordianem. Nie, chociaż w sumie niby byśmy mogli, no ale... Za mało many, zajebiście. Niby byśmy mogli, bo byśmy byli bliżej końca niż dalej, ale... Ale zobaczymy, no. Mm. Do kapliczki Innosa w mieście, dobra. Ale te questy jeszcze dla tego wysłannika to by można było porobić, nie powiem, nie?
Niech żyje król!
To jest. Bo mi chyba brakuje po prostu jeszcze jakichś tam osiągnięć.
Hej, ty!
Do osiągnięcia.
Przystań Łotrów oficjalnie przestała istnieć.
pięć tysięcy expa. Jaki uśmiechnięty.
Dotarły już do mnie wieści o powodzeniu waszej misji. Doskonale rozumiem, że czasami najlepszym wyjściem z sytuacji jest zimny oręż.
Detronizacja.
Jako cywilizowani ludzie daliśmy im wybór. To ich błędem było odrzucenie tej rozsądnej propozycji. Jest już tylko jeden wyższy stopień, który mogę ci przyznać. Uroczyście mianuję cię zatem swoim osobistym zastępcą.
O kurwa.
Od dziś jesteś drugą najważniejszą osobą w całej Straży Miejskiej i zwierzchnikiem wszystkich oddziałów. Pamiętaj, to nie tylko wielki zaszczyt, ale przede wszystkim ogromny obowiązek. Przyjmij także tę broń. Pochodzi z mojej osobistej kolekcji. Niech ci służy jako symbol twojej rangi. Świeć przykładem wśród obywateli, strzeż ich każdego dnia i niech Innos będzie z tobą.
Kusza obrońcy Archolos. Co to jest? Aha. No to fajnie, że sobie zrobiłem balistę, która jest taka sama jak ta kusza, ale... Znaczy nie jest taka sama, jest słabsza od tej kuszy, a potrzebuje mniej siły. No dobra, zajebiście.
Hej.
Fajnie.
Hej!
Coś mi tu powiesz w ogóle?
Co u
Coraz mniej osób jest nad nami.
No na razie byś musiał jeszcze mnie tutaj, że tak powiem, zdetronizować. No dobra, ciekawe. Zostałem wiceszefem straży. To ciekawa sprawa akurat.
Pocha-
Dobra, no to posprzedawajmy mu jakieś duperele. Jakieś pirackie kordelasy. No, jakaś taka duża ilość dupereli tu jest, nie? Zostawimy balistę, zostawimy... No te kusze Ramzeja, no co, no jest słabsza, nie? Kuszy jesionowe. Dobra. No i jeszcze możemy sobie pójść do Fridy i sprzedać ekwipunek. Fajnie, fajnie. Dostaliśmy naprawdę bardzo pokaźne rzeczy. Bardzo ciekawe. <laughs> Znaczy bardzo ciekawą kuszę i bardzo mi się to podoba. Muszę przyznać, że zostaliśmy dość dobrze tutaj ogarnięci. Mhm. Chodźmy tutaj. Idzie, odsprzedamy. Jaka wielka jest ta kusza w ogóle. Mam broń na sprzedaż.
Ma... Pie...
Balistę.
Ma...
I skóry też mamy jakieś.
Na.
Mam tro...
No i.
Dobra, okej. Okay. I idziemy teraz do portu. I w porcie mamy kolejne zadanko do wykonania. Jestem ciekaw, jak ta kusza sobie będzie dawała radę. Myślę, że jest, no, no jest potężna, nie? To na pewno. To widać na pierwszy rzut oka. Ile nam brakuje w ogóle? Bardzo niewiele do level upu. Moglibyśmy właściwie... Moglibyśmy iść niby już do tego Warda, ale jest jeszcze jedno osiągnięcie, którego mi tam gdzieś brakuje w międzyczasie, więc na razie sobie odpuścimy. Chociaż jeszcze jest taka opcja, że tu na dole, w lewym dolnym rogu jest taka wysepka, nie? I tam można sobie popłynąć jakoś na tę wysepkę, tylko jak to się robi? Właściwie mogę to zrobić. Można, można to zrobić.
Niech żyje król!
Tak, tak, wiadomo. Można to sobie zrobić właściwie teraz. Mm, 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 mm. Łyknijmy sobie potkę odnowy many, niech będzie, no. Widzę, że z Silbach chyba tam jest najłatwiej się dostać. Pyk. No jesteśmy szefem straży. To jest naprawdę, znaczy drugim szefem straży. Muszę przyznać, że jest to dosyć ciekawa sp- Kurwa, w ogóle źle poleciałem. Bo najlepiej to będzie z yy, tej jaskini topielcowej. Wybrzeże topielców, o właśnie. Dobra, cicho. Yy, Kroniki Myrtany, poczekajcie, tylko się upewnię. Kroniki Myrtany, naj... Yy, dobra. Odpalę to sobie, no bo bym to sobie od razu z wami mógł wykonać, nie? Czemu by nie? A co tutaj jest? Łowca nagród jakiś tu leży. Dobra. Pyk, pyk. I teraz mi powiedzcie, gdzie ja tam powinienem płynąć? W tamtą stronę? Z tego co widzę, to tak. Dobra, no to wchodzę do wody i sobie płynę, nie? To poczekajcie, łyknę sobie też tę długotrwałą miksturę szybkości.
No bo chwilę tam będę płynął, a w międzyczasie sobie zobaczę, czy to jest faktycznie to, co mi się wydaje. To są te listy gończe, to nie. Mm. Starzy znajomi to sobie zrobiłem, bo byłem tego Bloodwina przy okazji gdzieś tam. W ogóle jakiś ten orkowy drakar jest. To nie, to nie. To też nie. O. Tak, to jest ta wyspa, na pewno. Mm. Dobra, no to popłyńmy tam. Kawałek nam to zajmie czasu. Mam nadzieję, że dobrze płynę w ogóle, nie? Bo jak źle płynę, to trochę <laughs> słabo by było. No, zobaczmy. Ciekawe, czy tam jest jakiś kamień teleportacyjny swoją drogą, czy nie? Mm. Gdzie on tutaj może być, ten ziomek? Bo tam jakiś rozbitek jest na tej wyspie, tak? Chyba to jest tam w ogóle. Jak przeczytałem o tym. Ja sam bym na to nie wpadł, bo to takie jest dość ciulowo narysowane. Ale... Chyba, o, jest tam jakaś wyspa, widzicie? Tylko czy to nie jest ta wyspa, gdzie były te dupy? Najwyżej tam dopłynę i zobaczymy. Może, może się okaże, że... To jest chyba ta wyspa, ale cóż, przekonamy się zaraz. Najwyżej sobie tam staniemy i zobaczymy na mapie. Bo ja żadnej innej nie widzę, jeszcze deszcz pada oczywiście, no bo jak żeby inaczej. Czemu nie? Hmm. Dobra. Nie no, jeszcze mamy trochę tych questów, zanim do Wardal w ogóle pójdziemy. Czekajcie, czy to jest ta wyspa? Tak, to jest ta wyspa, dobra. No to chodźmy. O kurwa. Pyk, pyk. No jest level upik, moi drodzy. No kurwa. Aha. Dobra.
Pyk. Pyk. Coś jeszcze tutaj mamy tak od razu, czy średnio? Tam była jakaś teleportacja, ale jest tutaj jakaś ta. Perek. Prawo, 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 prawo. Pięć razy w prawo. Okej, to jakieś skręty. Jakaś magiczna ruda, spoko. Ja widziałem, że jest jakaś kusza z magicznej rudy, więc skoro tutaj możemy sobie pokopać, to spoko. Fajna sprawa. Chodźmy, wyjdźmy i zobaczmy. O, jest rozbitek. Siemano.
Co ty do cholery robisz na mojej wyspie? Próbujesz mnie okraść, czy może napaść?
Ja, no cóż.
Ej, słuchaj, musisz mi jakoś zrekompensować nadszarpanie moich nerwów. W przeciwnym wypadku szykuj się na lanie.
Nic ci nie dam.
Przykro mi, ale sam się o to prosisz.
Okej. Nie wiem, jak ci to mam powiedzieć, ziomek, ale to nie był chyba najlepszy pomysł. No dobra, no to jakaś rozjebana wyspa, znaczy łódka. No dobra, zobaczmy, czy może tu coś jeszcze jest na tej wyspie, czy to jest wszystko. Tu jakieś te, jakiś korzeń leczniczy w ilości dwa, ale w ogóle widzę, że nie mogę pić potki na potkę z tego co widzę, bo mi się skończyła, a raczej dziesięć minut nie minęło. Ziele lecznicze, dobra. No spoko, no jest tu coś takiego, jest tu. A tutaj była, o właśnie, tutaj jeszcze jest wejście, więc pomyśleli i można się stąd wyteleportować. Spoko, najbardziej. Chodźmy do Hawiry. W Hawirze coś ciekawego? Chyba nie. Siema. Eee, nie no dobra, tak cię chwilę pogłaszczę, żeby nie było. Się to po mnie zajmuje. Jezus Maria, jaka ulewa po prostu dziadowska. Chodźmy się położyć. Dobra, chyba nie pada. My sobie łykniemy potę i lecimy dalej. Tu, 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 dobra.
Nie wiem, czy coś nas tu jeszcze ciekawego czeka, ale na ten moment jest no ciekawa sprawa, nie? Nie wiem, ile im brakuje. Sześciu osiągnięć, pięciu, coś takiego. Bardzo mało na pewno, więc jestem na dobrej drodze, żeby gdzieś tam je dać radę skończyć. Nie ma nawet tego pizdusia, co nas tam zaatakował, przez którego mamy bliznę, więc to jest, to jest ciekawa sprawa. Dobra, podejdziemy sobie wstępnie na ten koncert. Questa z koncertem robić nie będziemy, ale, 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 moi drodzy, będziemy zaraz kończyć odcinek i w następnym odcinku już, w następnych odcinkach po prostu będziemy się zajmowali sukcesywnie mm, pokonywaniem tych wszystkich dziadów wstrętnych, czyli czy dziadów, no, w sensie dlatego dziada robić questy będziemy wstrętnego, czyli tego yy, Graysona, tak? On się nazywa, ten wysłannik królewski jest Grayson, tak. No to jemu będziemy dla niego robić zadania. Do tego koncertu sobie już dobiegnę z wami. No i co? No i będziemy powoli tutaj kończyć odcinek. Mam nadzieję, że się on wam podobał. No, są tutaj, jest to in extremo, nie? Yy... Ale co? Który jest ten koncert? W godzinach wieczornych, okej. No dobra. Na szczęście mamy tu swoje łóżko jakby co, więc będziemy mogli się kimnąć. Tutaj mamy Kazima.
Co?
Chyba nie pozostaje mi nic. Cieszę się, że twój plan wypalił.
No dobra, to on nic więcej nie mówi. Dobra, tymczasem bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę i komentarza. No i co? Widzimy się już w następnych kronikach. Cześć!